Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Supermarket Simulator. A dzisiaj symulator, a czemu nie? Nie zawsze musi być symulator. Zapalimy sobie światło. E, pewnie trochę się zdziwiliście, że tutaj nie ma już zamrażarek. Zamrażarki są tu. Wróciły, że tak powiem, na, na to miejsce. Jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz, czy... Nie. Dobra, musi wrócić to z powrotem na to samo miejsce. Filar przeszkadza. O tutaj, o ten. Czyli jak coś, to trzeba było odsunąć od, od krawędzi peronu. W sumie może zrobimy tak, żeby odsunąć się. Najpierw zrobimy te. Musiałem tak zrobić, bo jak odpaliłem, to po prostu miałem później problem z pracownikami, bo pracownicy się uaktywnili i klient jeszcze wszedł, żeby nie było. Tak, zróbmy na, na połowę płytki tutaj. Eee, tu jest pizza. Weźmy jeszcze jedną pizzę. Także pizza była koło pizzy. To po prostu no tutaj tańczyli e, breakdance'a, tak? Jeden, jeden, jeden w drugim, bo dokładali kawę, jeden dokładał czarną, a drugi dokładał tą różową i po prostu mieli trudność, żeby dostać się do półek, więc no stwierdziłem, że nie będę pracownikom stawał na przeszkodzie, nie będę im utrudniał życia. Ja jestem dobrym pracodawcą, godnie im płacę, czyli tyle, ile, ile potrzebują i tyle, ile zaprogramował twórca tej gry. O, super. I no i jeszcze żadnych spięć na tym, na tym tle nie było. Związki zawodowe też nie narzekają. I no cóż, co, co tu dużo mówić, no. Jestem solidna firma, tak? Tylko żeby tutaj teraz trafić idealnie, to będzie dobrze. Bo jak się trafi źle, o. I super. No i aczkolwiek wygląda, jakby to jeszcze trochę można było przesunąć. Tutaj jest równo. Ta zamrażarka brudzi. Bruździ. O, nie brudzi, tylko bruździ.
Tutaj jest, walka się toczy o milimetry. Dobra, teraz będzie dobrze i teraz tą dosuwamy. Dosuwamy. Kurde, będziemy się tak bawić teraz. A, a, o, dobra. I, no i dobra, i jest równo. Super. E, mamy siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Jak wydamy pięć tysięcy dziewięćset, to zostanie nam ile? tysiąc, tysiąc osiemset, tak? Może być trochę mało, żeby, żeby kupić licencję. Ej, pięć, sześć, a, pięć sześćset. Ale rachunki. A czemu ja... Czyżby rozdzielił się magazyn na, na dwie rzeczy? Ten, e, wynajęcie na osobno na sklep i osobno na, e, na magazyn, bo jakoś tak ostatnio zauważyłem. Nawet zauważyłem, że ostatnio nawet jak robię zapis i wychodzę z gry, to zawsze później mi się odpala e, gra w momencie, e, kiedy już jest, są światła pogaszone, ale sklep działa. Nie jest zamknięty. E, dobra. E, uzupełnijmy nasze braki towarowe. W sumie nie, najpierw zróbmy e, ceny. Ceny, bo trzeba, trzeba podmieniać ceny. E, czekolada weszła na wyższy poziom. Czekolada jest tu trzy osiemdziesiąt dziewięć, czyli będzie cztery trzydzieści dziewięć. Ja coś muszę wykombinować, tutaj trochę za szeroko jest ten tutaj, więc może tutaj jeszcze jakieś regały dojdą albo coś. Zobaczymy. No, zobaczymy jak, zobaczymy co tutaj będzie. E, dobra, czekoladę mamy. Teraz lecimy dalej. E, masło spadło z ceny.
Masło. Kurde, ślepy już jestem. Tyle masła ja nie widzę. dwa trzydzieści sześć to będzie dwa osiemdziesiąt sześć. Masło i lecimy dalej. Cztery rzeczy. O, ryż poszedł w górę. Super. Wreszcie jakiś dobry good news. W sumie dobry news, bo dobry, dobry news, tak? sześć siedemdziesiąt pięć będzie sześć. Co ja gadam? Jakie sz-, jakie sześć będzie siedem przecinek dwadzieścia pięć. No i jeszcze jedna rzecz. Podejrzewam, że to będzie ten do W C, bo tam coś z W C było. Podejrzewam ten biały, biały bleach. No tutaj. pięć sześćdziesiąt cztery, czyli będzie sześć czternaście. No. Teraz tak, popatrzmy, co możemy domówić. Kawa czarna. Kawa czarna, dwie sztuki. Piwo w beczułkach. Jedna sztuka. Jeden karton w sumie. Już mamy trzy. Wudencję nie, tu nie. Ale zielone, zielone piwo można wziąć dwa razy. Dwa razy. Tutaj mleko jeszcze nie, ale to butelkowe można wziąć ten sześciopak dwa razy. Dwa razy. Woda. Woda przejdzie. Sok. Karton soku jabłkowego i dwa pomarańczowego.
Dobra. Idziemy, od razu to porozkładamy, a później będę chodził i, i nie wiadomo ile to rozkładał. A tak zawsze coś podejdę, rozłożę, podejdę, zamówię, podejdę, znów rozłożę, podejdę, znów zamówię. I... A, tu z tego, pełny już. Display is full. Mleczko sześciopak. A panowie stoją i się przyglądają, zamiast im pomóc. No, wrzucaj się, a nie otwieraj. I kawa czarna. I jeszcze jedna. I będzie teraz zielone piwo. A wszyscy będą sobie, o, co to twórca, jasnowidz i w ogóle. Ej, I zaraz, i zaraz będzie po pięć dych, będę zbierał na zaprzepowiadanie przyszłości. A co? Będę świadczył usługi takie paranormalne. Duchy, zjawy i te sprawy. Co tutaj jest? Mąka. Czy ja tą mąkę niebieską mogę wrzucić na półkę? Już? Na to wygląda, że mogę. No to super. E, czy french friesy też mogę? Wow. To ogarnijmy najpierw tutaj okolice z naszych, e, z naszych rzeczy. O, jest wol-, je wolne jest, co, co ty gadasz? A tutaj zostały chipsy covidowe. Chipsów covidowych na razie nie potrzebujemy. Dobra, i kurde, schody im przeszkadzają. Zaraz pójdę, skopię im poręcz, będą wiedziały, którędy do, na górę się idzie. E, tutaj uuu, majonez. E, no dodajmy dwie, dwa razy.
I po, po razie keczupu i ostrego, a tego dajmy dwa razy. I już dwie stówy w plecy. Pieprz. Gdzie rośnie pieprz? W pieprzowni. Dobra. E, czokapiki. Miodowe. Oj, coś zaczęły schodzić. E, dobra, miodowe będą pierwsze. Razy dwa. I czokapiki razy dwa. I jeszcze coś pojedynczego. Coś pojedynczego. E, żółty, ten biały, biały, biały cukier. Puder. I mamy to. I pięć stów. Ej. I pięć stów w plecy znowu. I już mamy ponad tysiąc, tysiąc mniej. Bo mieliśmy siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć, a teraz już mamy sześć tysięcy trzysta czterdzieści osiem. No niebywałe. Czokapiki. Ciekawy jestem, do ilu zejdziemy. Ale no, jak to mówię, na licencję zarobiliśmy. E, tylko na, na to, co po licencji, to jeszcze nie. Ale już niedługo do tego też dojdziemy. I to myślę, że już na następny odcinek będzie Majones, Majones, Ketchupik, albo tomatos sos, tomato sos. Trochę się panie buciki ślizgają na chodniku. No, to tu, dobra. Pszczółki dajemy na Na półeczkę. A co? Dobra. Co my tam jeszcze zamawialiśmy? Szachy. To wygląda jak wieża albo królowa. Nigdy nie byłem dobry w szachach. E, dobra, co tam jeszcze? E, o, te, ten różowy, to różowe coś. Różowy puder e, i miód. Różowy puder i miód. Różowy cukier, puder, miód. Czekajcie, bo miód jest gdzieś. Miód jest tu. Dwa razy. Co tam jeszcze było? Poczekajcie. Weźmy karton tego i ten różowy cukier puder. Sugar powder. Tak, i mamy pięć sztuk, zgadza się. Eee, dobra, tu będzie wszystko. Cukierki dziewiętnaście. To cukierki można wziąć. Jak najbardziej. Weźmy dwie. I tutaj tak. Jedno ciacho można wziąć i dwa chleby. Jedno ciacho i dwa chleby. Ciacho jedno i dwie połówki chleba. No i no i dobra, no i tyle żeśmy zarobili. Tutaj cukier Pablo. Musiałem się chwilę zastanowić, bo jakiś otępiały umysł mam dzisiaj. Niby ostry jak brzytwa, jednak otępiały. Taki senny. Tam jeszcze coś tam ze śmietnikiem leżało. O, widzicie? Chowa się. Nie chce trafić na półkę, a później do ludzi. Hmm, dobra, tutaj. Musiałem znaleźć miejsce. Miodzik. Jak to mówią pingwiny. Lodzio, miodzio.
Tutaj. I ciacho z e, gwiazdą. E, czekajcie, tu. Cukierki, bomberki. I jeszcze raz. Dobra, tutaj mąkę tamtą nie, to nie. Pomarańczowa mąka, jak najbardziej. No, sklepik. Dobra, dajmy dwa razy. Zastanawiałem, ile dać, ale dwa razy można wziąć. Dwa razy biały ryż i raz niebieski. Jak go znajdę. Raz, dobra. E, spaghetti można wziąć dwa razy. Makaron można wziąć dwa razy. I jeden czerwony makaron. I zamawiamy. A co? Kurde, dwadzieścia minut nagrania, a ja w magazynie siedzę i się bawię w magazyniera. Dobra, uzupełniamy towar, robimy e, porządek i odpalamy sklep, co? Myślę, że to jest dobry pomysł. Aczkolwiek no nie w tym momencie, tak? Nie będę się odrywał od roboty, żeby być przy kasie. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. I mąka.
Dobra, i spaghetti. Kurde, po co ja idę do śmietnika, jak ja nie mam nic do wyrzucenia? I ryzik. Tutaj, tutaj. No dobra. Robimy ściepę narodową na ser. Eee, dobra, tutaj zostaje. Kurczaki dwa razy. No już nam niedużo zostało. Dwa razy kurczaki. I coś tutaj jeszcze było. A lody i pizza serowa. E, lody jedne i pizza serowa. Chipsy czarne i trzy i trzy y, ziemniaki. Y, chipsy czarne to będą niżej. Jedne. Ziemniaki. Raz, dwa, trzy. I czy coś jeszcze tutaj stąd? No chemię trzeba było wziąć, no ale yy, tak, jeden ten biały do kibla. Jeden do kibla i dobra, weźmy zielony papier. A co tam?
I mamy dychę. Dobra, to jeszcze zanim pójdziemy rozłożyć, to tak. Ten do W C tutaj tak, e, płyn do mycia naczyń można wziąć dwa razy. E, tego dwa razy. Tego raz. No i to będzie wszystko, co mogę wziąć. No, więcej już nie będę brał. Mamy cztery sześćset. E, stawka wyjściowa jest, e, myślę, że jest super. E, kurczaki tutaj. A tego się nie, tego nie, tego nie, tamtego nie. No, płyn do mycia naczyń, pyk, lody i znów kurczaczek. Kurczaki mamy na full i chipsiaki. Pa, para, pa, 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 pa. Kolejny płyn do mycia naczyń. I w tym odcinku już nie otworzymy sklepu, otworzymy go w następnym odcinku, ale zawsze można się pożegnać, także nie przedłużając, nie będę was zanudzał końcówką, sobie sam ogarnę. Więc cóż, jak się podobało, no to łapka w górę, dajcie znać, czy wam się ustawienie takie teraz podoba w sklepie, czy nie. I dajcie kciuka w górę, jak się podobało. Subik mógłby wpaść, strefa komentarzy jak zwykle należy do was, a ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne produkcje. Także dzięki, hej, do zobaczenia.